Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Ostatnie trzy lata wniosły na, do naszego środowiska, w którym przebywamy, element, który co prawda zawsze w człowieku, w świecie zwierzęcym i w człowieku istnieje, ale w ciągu tych ostatnich trzech lat był on bardzo wyeksponowany, mianowicie lęk i strach, panika. Strach jest elementem ratującym życie. My mamy w konstrukcji naszego mózgu tak zwane amygdala, które alarmują. Są one częścią układu limbicznego i obserwują środowisko pod kątem niebezpieczeństwa, które się może na nas czaić. W momencie, kiedy to niebezpieczeństwo jest, jest obecne, wyzwalają one adrenalinę, noradrenalinę i kortyzol, powodując reakcję ustroju, przygotowanie albo do walki, jeżeli <laughs> możemy sobie na to pozwolić, albo do ucieczki, albo do takiego postawienia się martwym, jak to kiedyś Mickiewicz opisał o Mieszku i Leszku, że ten Leszek, jak się niedźwiedź pojawił, to on udawał martwego, a ponieważ niedźwiedź Litwin miąs nieświeżych nie je, zostawił go w spokoju. To jest reakcja u zwierząt, jak i u ludzi. Jeżeli zając spotyka wilka, no on nie ma takich zębów, żeby wilkowi się przeciwstawić, ale są na przykład podobne zwierzątka, chyba pieski preryjne, które dzielnie walczą nawet z znacznie większym zwierzęciem, a więc albo walka, albo ucieczka, albo udają, że, się, że są martwe. Co powoduje to ta reakcja na, na, na strach? Mianowicie poprawia koncentrację i uwagę.
My mamy na przykład przed egzaminem, przed występem te hormony, które, o których wspomniałem, które są wytrząsane z ustrojów na, jako reakcja na zagrożenie, mają taką, y, y, mają takie działanie. Czasem sprawiają one przyjemność. Naturalnie niektórzy skaczą tym bungee na takiej gumie wysoko i to wyrzucają tą adrenalinę. Inni z kolei jadą tym rollercoasterem i krzyczą wszystko ze strachu, ale a jak tak fajnie, a potem jak wylądują, no to jak to fajnie było. Jaka jest różnica teraz między reakcją zwierząt a reakcją człowieka? Jeśli chodzi o ten, o to zagrożenie bezpośrednie i reakcję strachu na to zagrożenie, to nie różni się ona wcale, ale człowiek ma jeszcze jedną właściwość, która rozróżnia, mianowicie wyobrażenie o sytuacji. Jeżeli siedzimy w domu, mamy zamknięte drzwi, mamy zamknięte okna, ale dowiedzieliśmy się, że z zoo wyleciało stado wilków i że one są bardzo głodne i że one atakują wszystkich i mogą przed każdym okniem, przy każdym drzwiach stać i czekać i czyhać na nas, to w tym momencie rozwija się strach. I w tym momencie zaczyna być strach chorobliwy. Powstaje jakby fobia. Mężczyźni są w tej dziedzinie troszeczkę mniej podatni, mianowicie około dziewięć procent mężczyzn, u kobiet około dwadzieścia procent. Przechodzi ten strach, ten normalny, obronny strach, który potrzebujemy, żeby przejść przez życie bez, nie, bez uszkodzenia, przechodzi w fobię. Jak ważny jest ten strach, to muszę powiedzieć, są przypadki ludzi, którzy te amygdala są jakby zwapniałe, nie funkcjonują dobrze. Oni się w procesie ewolucji nie przebili. Oni wymierają, bo gdzieś tam jakiegoś, jakiegoś niebezpieczeństwa nie docenią, nie mają strachu, a nie zawsze to jest przeciwnik słabszy, którego można, który którego można pokonać. Te fobie, te, te, ten strach, który powstaje, powstaje na, na podstawie wyobrażenia, jest niezrozumiały, jest bezpodstawny. Także inni ludzie mówią, zastanawiam się, dlaczego? To, to, to jest, <laughs> nie ma powodu żadnego. I to prowadzi często do konfliktów, zarówno w miejscu pracy, czy w, w, w jakichś zbiorowiskach ludzkich, a nawet w, w rodzinie. To może zakłócać przebieg dnia.
Około wtedy około osiemdziesiąt procent czasu, w którym się myśli, myśli się o tych zagrożeniach, które mogą być problematyczne. Cierpi partnerstwo, mózg pracuje bardzo intensywnie, a cechą naszego mózgu jest to, że on się stara zawsze o tą, ten wydatek energetyczny zminimalizować, dlatego taki chory ucieka się często albo do środków uspokajających, albo do alkoholu, co może spowodować, spowodować zależność od tych środków. Ten, ten lęk <clears throat> skojarzony jest często z depresją i właśnie z, z uzależnieniem, a także z próbami suicydalnymi, to znaczy próbami samobójstw. Pewne, pewne przeżycia traumatyczne z dzieciństwa mogą być przyczyną tego rodzaju zachowań, albo też i ładunek genetyczny. I problemem jest to, że ci pacjenci mają takie napady strachu i mają lęk przed tymi napadami, to znaczy strach przed strachem. Dlaczego to, to już powiedziałem, że wyobraźnia jest tym elementem i niespodziewane wydarzenia zakłócają tą harmonię, którą, do której dąży nasz mózg, czy tak zwaną koherencję. Koherencja to jest jak wszystko, jak jest wszystko w porządku, jesteśmy zadowoleni, jesteśmy no może nie w nirwanie, ale w podobnym, w podobnej sytuacji, kiedy jesteśmy zupełnie odprężeni. I to może być na przykład wirus, i to mieliśmy przez ostatnie trzy lata mocno, rozwód, przychodzi partnerka, mówi, no kochany, ale ja odchodzę. Zaczyna się problem, albo na przykład ciężka choroba, diagnoza rak, co będzie ze mną? My chcemy wszystko, co, co w nas otacza, kontrolować, mieć pod kontrolą. Jeżeli coś się takiego zdarzy, zadajemy sobie pytanie, kto, to za, za, kto za to odpowiada. Jesteśmy, nasza kora czołowa zawodzi w tym momencie, ona jest zajęta tymi historiami i ośrodki niższe obejmują, obejmują funkcję w sposób dość archaiczny, w sposób prymitywny. Na przykład jeżeli dziecko ma coś nie tak w głowie, to, to, to zaczyna, zamycha się gdzieś, pada, chowa się pod łóżkiem. To są takie rzeczy, które się zdarzają.
Trzaska drzwiami na przykład. I to są te awaryjne programy archaiczne. Z tych obaw, z wyobrażenia o niebezpieczeństwach, które nas mogą spotkać, z tych lęków, żyją ubezpieczenia. Bo przychodzi agent ubezpieczeniowy, no tak, no jak macie dziecko, a dziecko wyskoczy, prawda, gdzieś tam po drodze na moście, ciężarówka zahamuje, rąbnie w ten filar mostowy, w most się zawali, miliardy szkody, a kto to zapłaci? My zapłacimy to. Oczywiście takie przypadki zdarzały się raz na miliony, miliony, miliony i ama miliony. I to, i, ale my reagujemy na to, o, bo może się coś zdarzyć. Przemysł kosmetyczny, naturalnie nasz strach czy obawa przed starością, przed starzeniem się skóry, przed y, objawami, to wtedy sprzedają się i witaminy dobrze, i, i kremy dobrze, i tak dalej, i tak dalej. Leki tak samo. Szczepienia naturalnie. <clears throat> Są różnego rodzaju fobie, socjalne fobie, na przykład z, o, zubożenie. Komuś się, ja takiego laryngologa znałem, miał praktykę dobrze idącą, operował, bogaty był, ale miał ciągle strach przed zubożeniem. Przed trzymaniem referatu, wystąpieniem publicznym, prawda? W restauracji niektórzy nie lubią, nie mogą wytrzymać w restauracji, przed egzaminem, przed urzędami, szczególnie w Niemczech są, jest bardzo duży, czy może już teraz mniej, ale kiedyś był bardzo duży respekt przed biurami, przed wszystkiego rodzaju urzędami. Wtedy ustrój <laughs> reaguje w ten sposób, że się człowiek rumieni, jest szyb, szybsze czynność, szybsza czynność serca, jest, niektórzy muszą iść do toalety, bo mają coś w rodzaju biegunki. Są specyficzne fobie, takie na przykład jak agorafobia, kiedy nie chcemy przebywać tam, gdzie jest duże zgromadzenie ludzi, na przykład w metrze, czy w autobusie, czy w tramwaju, gdzie dużo ludzi, gdzie, gdzie jest dużo ludzi. Na przykład zwierzęta, arachnofobia, strach przed pająkami, owadami. O, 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 to, nie? Jak zobaczy się coś takiego. Na przykład była kanclerz Republiki Federalnej Niemiec, pani Merkel, miała olbrzymi, olbrzymią fobię przed psami. Wykorzystał to w swoim czasie Putin, w czasie rozmowy wprowadził dwa swoje ulubione psy, czy jeden, nie wiem, już nie pamiętam. W każdym razie w tym momencie myśli ta osoba, która ma tą fobię, zupełnie inaczej. Tam są dzwony, że y, y, obawy i w ten sposób można inne, na inne osoby wpływać.
<clears throat> Niektórzy mają lęk wysokości. Na przykład miałem kolegę, który nie potrafił jechać, znaczy potrafił jechać na nartach, ale bał się wejść na wyciąg narciarski. <clears throat> Inni się bolą krwi, mdleją w czasie pobrania krwi. Przed, strach przed ukłuciem. My zasadniczo pobieramy krew w pozycji leżącej, żeby nie doszło do omdlenia. In, strach przed infekcjami. Na przykład <laughs> widzieliśmy w czasie pandemii, że ktoś jechał sam w samochodzie, a miał maskę założoną, albo na rowerze i miał maskę założoną, albo na motocyklu i miał maskę założoną. Jest też strach generalny, niezależnie, nie tylko jedna sytuacja wywołuje strach, ale wszystkie to, y, sytuacje codzienne. Nie? Strach przed chorobami, wypadkami, tak mniej więcej od trzydziestego roku życia. Był taki polski film wojenny, gdzie jeden z tych bohaterów zawsze mówił, że albo go właśnie zabiją, albo go właśnie zabijają, albo mogli go zabić. Taka dosyć w taki komediowy sposób. Strach bez zagrożenia. Strach bez zagrożenia. Bardzo perfidnym sposobem, bardzo perfidnym co jest kreowanie strachu. To mieliśmy do czynienia z tym, z tym, z tym kreowaniem strachu w czasie C O V I D-u. Jak rozpoczęła się epidemia, to wydobyto skądś tajny dokument Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w Niemczech, który mówił: tak, wywołajcie panikę, mówcie tym dzieciom, że jak oni, jak one zachorują i pójdą do dziadka i babci, to babci, dziadek i babcia umrą i będą, będą cierpieć całe życie. Strach z jednej strony, to było ciągle te informacje, ciągle w mediach pokazywane, pokazywana ilość nowych zachorowań, ilość zgonów, Bergamo. Proszę Państwa, mam taką książkę, która mnie rzeczywiście bardzo w swoim czasie zainteresowała, zresztą kolegi lekarza, który pisze pod, przed, pod, przed, pod pseudonimem, jak to właśnie władze traktują, jakich metod używają, żeby, żeby, żeby ludziom ten strach, żeby ludzie się ciągle bali. To jest kreowanie. <clears throat> Tak samo klimat. Tu powodzie, tam trzęsienie ziemi, tam wulkany, to wszystko. Proszę Państwa, Tacytus w starożytnym Rzymie już powiedział terret vulgus nisi metuat, to znaczy naród jest niebezpieczny dla posiadających władzę, chyba że się boi. Więc to może się dlaczego ten strach Dlaczego ten strach jest, jest wszechobecny? Od czasu upadku muru berlińskiego znacznie zwiększyła się ilość negatywnych doniesień w prasie. Pozytywne informacje są bardzo, bardzo rzadkie. Oczywiście w socjalizmie było wszystko pozytywne, nie było negatywnych, ale teraz to taka jest książka Świat w strachu. Creighton, zdaje się, to napisał, to jest ten sam autor, który napisał Jurassic Park. Proszę Państwa, jak sobie z tym wszystkim poradzić? Przede wszystkim wiedzieć, że ludziom zależy na tym, żebyśmy my żyli w strachu. Jeżeli mamy strach przed klaustrofobia, mówił zamknięcie do windy, to idźmy do tej windy. Jeżeli raz, drugi i trzeci wejdziemy do tej windy, najlepiej z kimś na początku i widzimy się, nic nie dzieje, to można to bardzo chętnie tego strachu się pozbyć. Zrozumieć przyczynę. Od kiedy to mamy? Co to wywołało i co pomogło? Sport. Sport jest elementem, który wpływa na, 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 na produkcję tak zwanych hormonów szczęścia, endorfin, i to odwraca uwagę od naszych lęków. Medytacja i uważność, można by powiedzieć, to jest też moment, który pozwala nam się tego pozbyć. Joga jest taka, taki sposób na, na natychmiast, się nazywa cztery, siedem, jedenaście. cztery to znaczy robimy wdech cztery sekundy, wydech siedem sekund i powtarzamy to przez jedenaście minut. A więc z dwa, trzy, cztery, wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wydech. No jedenaście minut to nie będę tego robił. Przejściowa rezygnacja z kawy, ponieważ kawa tą gotowość do, do lęku y, nasila. Balastowe odżywianie poprawia na mikrobiom, poza tym jeszcze kefir czy jogurt na noc, bardzo dobrze robi. Wyspana psychika też jest bardzo ważne, ponieważ przedczołowa kora mózgu kontre, kontroluje i obserwuje te właśnie amygdala, czy one nie są nadaktywne. Jeżeli jest niewyspana, to nie, nie, tej swojej funkcji nie spełnia i te amygdala są, są nadaktywne i powodują właśnie to, ten, tą gotowość do lęków. Poza tym kompetencje, zaufanie we własną kompetencję, nie to, co kto mówi, czym straszy, czy media straszą, tylko to, co widzimy.
Kompetencja i związek z bliższym, z, z bliższym, z bliższym otoczeniem. Dla ludzi wierzących ta spirytualność, czyli wiara, okazuje się tutaj pomocna, bo zawsze jest to, no to pomodlimy się i będzie lepiej, mamy wiarę w to, że się coś, ja zawsze zazdroszczę tym, co są religijni i co, co mają wiarę. Jest też bardzo skuteczna leczenie psychoterapeutyczne przy pomocy tych racjonalnych terapii zachowaniowych, ale to już jest te-, temat dla psychologów. Natomiast przejściowo można zastosować leki ubezpieczające, z tym, że bardzo ostrożnie, bo mogą powodować uzależnienie. Jeśli Państwu się spodobało,